Z tego miejsca jeszcze zapraszam bardzo serdecznie do lajkowania i subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Energy Gaz Polska kanał oczywiście. No i tam będą się pojawiały cyklicznie jakieś ciekawostki, prezentacje oraz jazdy testowe. Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy dzisiaj, można powiedzieć, flagowy model Mercedesa, jeżeli chodzi o komfort, wyposażenie e, oraz o klasę samą w sobie. Mianowicie jest to Mercedes klasy S, wyposażony oczywiście w prawilny silnik V osiem o pojemności cztery i trzy dziesiąte litra, e, o mocy w tym przypadku dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych. Auto zostało wyprodukowane w dwa tysiące drugim roku, gdzie pomimo osiemnastu lat na pewno nie można e, tutaj odebrać temu autu właśnie komfortu podróżowania i tego, że jest to e, piękna i bardzo komfortowa limuzyna. Na pewno nie można e, tutaj e, odebrać temu autu właśnie komfortu podróżowania i tego, że jest to e, piękna i bardzo komfortowa limuzyna. E, Co za tym idzie, że jest piękna, komfortowa i ma potężny silnik, to że na pewno dużo pali. Mianowicie tutaj spalanie około czternastu litrów benzyny, można powiedzieć średnie spalanie, gdyż na pewno tym autem da się spalić więcej paliwa, jest absolutnie niedopuszczalne. Tutaj właściciel zdecydował się na montaż instalacji gazowej, jest to instalacja B R C, e, Sequent Plug and Drive, więc jak widzimy, wiek auta e, nie stwarza problemu, jeżeli chodzi o montaż instalacji gazowej. Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć oszczędzać, aczkolwiek im wcześniej to zrobimy, tym e, oszczędności będziemy mogli bardziej liczyć w dziesiątkach tysięcy złotych. Tak jak wspomniałem, czternaście litrów benzyny na sto kilometrów, gazu około szesnaście litrów. Dla jakiegoś uzmysłowienia e, powiem, że koszt przejechania tysiąca kilometrów na benzynie jest to sześćset dwadzieścia pięć złotych, na gazie już tylko trzysta piętnaście, także jeździmy o połowę taniej, oszczędzamy trzysta dziesięć złotych na każdym przejechanym tysiącu kilometrów, e, nie tracąc na komforcie i przyjemności e, podróży. Koszt instalacji do takiego auta jest to pięć tysięcy dwieście złotych w przypadku e, oszczędności niesionych wraz z jazdą na gazie. Zwrot kosztów montażu w tym konkretnym przypadku nastąpi już po około szesnastu tysiącach kilometrów, także tutaj e, zwrot będzie bardzo szybki. Jak wiemy, takimi autami pokonujemy, tak jak teraz widać, bezszelestnie dziesiątki tysięcy kilometrów rocznie, także zwrot nastąpi szybciutko.
W przypadku Mercedesa polecamy do gazu każdy, absolutnie każdy silnik, który jest wyposażony w pośredni wtrysk paliwa. Tutaj możemy tak naprawdę zacząć od silnika jeden sześć kompresor w tych mniejszych Mercedesach, nawet po sześć trzy w wersji A M G, jeżeli auto jest wyposażone, tak jak wspomniałem, w pośredni wtrysk paliwa, każdy z tych silników będzie świetnie współpracował z gazem. Przede wszystkim najtrudniejsze jest dosyć niedużo miejsca pod maską, jak również regulacja sama tego auta. Trzeba wiedzieć po prostu, co się robi i wtedy takie autko się na pewno odwdzięczy, a miejsce zawsze się znajdzie, troszeczkę kreatywności, troszeczkę znajomości budowy tych aut i nie będzie to stanowiło problemu. Mercedes przyzwyczaił nas do bardzo wysokiej jakości wykonania swoich pojazdów, jak również do bardzo dużej żywotności. Jeżeli będziemy o auto odpowiednio dbali, nie tylko pod kątem, e, można powiedzieć, wizualnym, tylko technicznym, czyli regularna zmiana oleju, regularna zmiana filtrów, stosowanie części zamiennych wysokiej jakości, jak również jeżeli chodzi o instalację gazową, tutaj skupmy się na doborze tej instalacji. Zamontujmy dobrą instalację, zacznijmy oszczędzać wraz z pierwszym tankowaniem, a nie z doborem instalacji. To na pewno się zwróci, będziemy autem jeździć, można powiedzieć, że niezauważaln-, z niezauważalną różnicą względem benzyny pod kątem samej jazdy, jak również i żywotności, no i oczywiście komfortu podróży. Ja tu przyznam się szczerze, że już od jakiegoś czasu się czaję na Mercedesa. E, na razie e, tak serce skrada model C L S, <clears throat> oczywiście pod gaz, czyli z pośrednim wtryskiem paliwa. E, tam jest do wyboru sporo silników, bo praktycznie od trzech i pół litra do silnika, e, można powiedzieć, skupiłem się pięć i pół kompresor w wersji A M G. No zobaczymy, co, co czas pokaże, co się fajnego trafi. E, no ale właśnie jeżeli chodzi o Mercedesa, to ja jestem jak najbardziej za. Mm, no, fajne osiągi, wysoki komfort podróży, bardzo elegancki wygląd pomimo upływu lat, to same plusy, no i oczywiście świetna współpraca z instalacjami gazowymi. Szczerze powiem, że tutaj nie będę się wypowiadał co do konkretnego modelu, tylko co do silnika, tylko przede wszystkim, żeby auto było zadbane, żeby było z pewnych rąk, w dobrym stanie, to się na pewno odwdzięczy. A co do e, wyboru modelu, to aż tak powiem szczerze, że w tej kwocie nie znam rynku. E, myślę, że za jakieś trzydzieści tysięcy to nie będzie to najnowsze auto. Będzie miało już kilka ładnych lat. No, dlatego mówię, że tutaj skupmy się głównie na stanie technicznym, na bezwypadkowości, na utrzymaniu pojazdu. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie do lajkowania i subskrybowania naszego kanału na YouTubie, jak również do zadawania pytań w komentarzach na temat montażu instalacji gazowej do takiego auta, jak również do innych modeli Mercedesa, czy też ogólnie do innych aut. Bardzo chętnie Odpowiemy na te pytania, odpowiemy na wyceny. Także zapraszamy do kontaktu również przez formularz kontaktowy na stronie e g p kropka p l, jak również pod numerem telefonu dwadzieścia dwa osiemset dziesięć zero zero dziewięćdziesiąt. Nasi technicy czekają na Państwa telefon. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam ponownie.